Wirtualny Konin.
Już po raz drugi rusza konkurs Lider-Wychowawca.
Szanowni Państwo, wydaje mi się, że do przyjrzenia się w trakcie ten konkurs to nie jest przypadek, że w tej chwili w Koninie.
Tej tematyce była poświęcona dzisiejsza konferencja prasowa u posła Tomasza Nowaka. Internetowy konkurs rozpoczyna się dzisiaj, a zakończy 25 marca. W tym czasie uczniowie, nauczyciele i rodzice będą wybierać w swoich placówkach oświatowych najlepszego ich zdaniem wychowawcę.
Pytania jednakże nie, ale jeśli Państwo pozwolicie, tą konferencją chciałbym namawiać.
Wszystkie zgłoszenia zostaną opublikowane na naszym portalu internetowym.
Tam będą na tych portalach zamieszczone profile tych wychowawców, zdjęcie, określenie ich głównych założeń wychowawczych, krótka charakterystyka zawierająca osiągnięcia, dane kontaktowe, nazwę i typ szkoły. To wychodzi zza krzaków i łapie nas.
Później to głosy internautów zadecydują, kto zostanie liderem wychowawcą w 2013 roku.
Mi się, że dyskusja, która przebiega i będzie przebiegać, powinna być 1%.
Rozstrzygnięcie konkursu już 13 kwietnia. Tego dnia podczas specjalnej uroczystej gali zostaną wręczone nagrody.
A ja jako poseł wspieram teraz, chciałbym tutaj zaprosić do tej dyskusji wszystkie media.
Trzech nauczycieli z powiatu konińskiego w nagrodę pojedzie do Brukseli, gdzie zwiedzą Parlament Europejski, gmach Komisji Europejskiej i Radę Europejskiej.
Zrobimy za tym drogowym absurdem, które wspólnie z prezydentem Józefem